Wreszcie mogę to powiedzieć. Witam Was w nowej generacji konsol. Przez ostatnie dni bardzo intensywnie testowaliśmy możliwości PlayStation 5 pod wieloma kątami. I w tym materiale postaram się poruszyć wiele istotnych kwestii z perspektywy gracza. Nie tylko jeśli chodzi o loadingi czy wydajność gier, ale też po prostu jak się z tej konsoli korzysta, a przede wszystkim czy czuć jej nextgenowość. Największe nowości względem poprzedniej generacji, oczywiście prócz wydajności, dotyczą w końcu wprowadzenia dysku SSD oraz zupełnie nowego kontrolera. Werdykt oczywiście postawię na końcu materiału, ale już teraz mogę Was zapewnić, że PS5 spełnia pokładane w niej nadzieje. Oczywiście są kwestie, które mogłyby zostać rozwiązane nieco lepiej względem konkurenta, ale są też rzeczy, które zaskakują naprawdę pozytywnie. Ale po kolei, więc zaczynamy. No oczywiście zabawa z konsolą rozpoczyna się od rozpakowania. Pudełko jest w zasadzie tak samo szerokie jak te od PS4, ale jest za to wyższe, bo i konsola jest większa, o czym za chwilę. Jeśli chodzi o zawartość, to na pierwszy plan wybijają się instrukcje, kabel USB-C do ładowania pada, kabel HDMI oraz nowy pad DualSense. Później wreszcie dobijamy się do konsoli. I cóż, przygotujcie dwie wolne ręce, bo konsola jest spora i sporo też waży, bo aż 4,5 kg. Jej wysokość wynosi 40 cm, a szerokość około 10 cm. Dla porównania pierwszy Xbox One postawiony w pionie, czyli w swojej nienaturalnej pozycji, miał ponad 30 cm wysokości. Także przygotujcie w mieszkaniu trochę miejsca. Konsola teoretycznie może stać pionowo bez żadnej pomocy, ale Sony ewidentnie tego nie zaleca i dlatego przygotowało plastikową podstawkę. Krytykowałem to rozwiązanie tuż po zapowiedzi i krytykuję też teraz. Widać, że projektanci chyba nie do końca przemyśleli praktyczność designu konsoli i kiedy okazało się, że jest problem ze stawianiem i kładzeniem, postanowili ten problem zalepić plastrem w postaci podstawki. W jej tylnej części wystaje taki plastikowy rękaw, który zaczepiamy o obudowę. Natomiast kiedy chcemy konsolę położyć poziomo, musimy jeszcze tę podstawkę przekręcić o 90 stopni. Osobiście uważam to rozwiązanie za niezbyt przemyślane, szczególnie że sama podstawka to niezbyt imponujący kawał plastiku. Przyczepić się nie mogę natomiast do samego wyglądu i projektu konsoli. Oczywiście to kwestia gustu, natomiast nie można odmówić Sony fachu w ręku. Białe panele to wysokiej jakości plastik, gładki na zewnątrz, natomiast wewnątrz ma fakturę w postaci wygrawerowanych przycisków PlayStation. Wygląda to naprawdę efektownie. Po środku znajduje się czarny, lekko połyskujący moduł. Zaskakujące jest to, że niespecjalnie zbiera on palce, więc nie będziecie musieli ciągle przecierać konsoli. Chociaż przetarcie raz na jakiś czas się przyda, z tego względu, że będzie osiadał na tym kurz. Martwi mnie też, że ze względu na konstrukcję sporo kurzu może przedostawać się do środka. Generalnie projekt jest na plus, Rzuca się w oczy i faktycznie różni się na tle pozostałych konsol PlayStation. Musicie mieć jednak na uwadze, że ze względu na jej rozmiary przenoszenie jej będzie trudniejsze niż do tej pory. Moją poczciwą PS4 jeszcze w czasie studiów wrzucałem po prostu do torby między ubrania i w ten sposób zabierałem ją w odwiedziny u rodziców. Teraz nie za bardzo wyobrażam sobie, by było to możliwe. Omówiliśmy wygląd konsoli, to teraz musimy omówić drugi równie ważny sprzęt w zestawie, czyli pada. Tym razem nazywa się on DualSense, co ma związek z tym, że nie tylko wibracje będą wpływać na imersję. Największą nowością są silniki haptyczne umieszczone na triggerach. Działają one w ten sposób, że kiedy w grze naciągacie cięciwę łuku albo strzelacie z broni, to przed całkowitym naciśnięciem spustu triggery stawiają opór. To sprawia, że kiedy przebijecie się już przez ten opór, gra atakuje mocniej wibracjami i daje znacznie, znacznie przyjemniejszy efekt niż dotychczas. Haptic Feedback to zdecydowanie najciekawsza i w moim odczuciu najważniejsza nowość w padzie PlayStation 5. Funkcja ta bardzo mocno zmienia nasze odczucia z gry i powoduje, że te najbardziej podstawowe rzeczy wykonuje się z dużo większą dozą przyjemności. Jak dla mnie to prawdziwa innowacja w kontrolerach i nie mogę się doczekać, aż zobaczę, w jak ciekawy sposób wykorzystają ją twórcy w grach. Na ten moment mogłem ją sprawdzić jedynie w Spider-Man Miles Morales oraz w Astro's Playroom. W Spider-Manie triggery stawiają bardzo przyjemny opór przed wypuszczeniem sieci i kiedy już pokonamy ten opór, jesteśmy nagradzani świetnymi wibracjami. W Astro's Playroom zastosowań jest cała masa, bo sama gra jest swoistą pokazówką możliwości DualSense. Najbardziej spodobały mi się etapy, w których wsiadamy do rakiety i odpalamy silniki odrzutowe. Haptic feedback w połączeniu z wibracjami dawał bardzo przyjemne uczucie odrzutu, kiedy rakieta wzbiła się do góry. Rewelacja. Same wibracje są teraz znacznie silniejsze i wyraźniejsze niż w DualShock 4. Siłę można oczywiście zmieniać w ustawieniach konsoli, jednak na tych standardowych uczucia są na tyle intensywne, że przesiadka z powrotem na DS4 jest trudniejsza, niż mogłoby się to wydawać. Silniki umieszczono po obu stronach pada, więc kiedy na przykład gazujecie samochodem w Dirt 5, to wibruje przede wszystkim prawa strona, natomiast przy skręcaniu i hamowaniu wibracje przenoszą się też na drugą stronę. Myślę, że wibracje DualSense znacząco wpływają na imersję i doświadczenia z gry. Oprócz lepszych silników wibracyjnych, pad dostał też lepszy przetwornik audio. Przy podłączeniu słuchawek do pada audio będzie głośniejsze i przede wszystkim wspiera teraz technologię 3D audio. Działa ona w zasadzie na wszystkich słuchawkach. Różnica polega głównie na tym, że audio lepiej rozchodzi się teraz kierunkowo. Nieco inaczej brzmi dźwięk odtwarzany za nami czy nad nami, co przyda się chociażby w strzelaninach. Na ten moment mogliśmy to sprawdzić w Spider-Man Miles Morales i w Astro's Playroom. W tej drugiej różnicę dało się zauważyć na niektórych etapach, gdzie panowała burza. Wtedy te efekty pogodowe brzmiały tak, jakby faktycznie otaczały nas z każdej strony. Sporym game changerem jest też czas pracy na jednej baterii. Fani PlayStation 4 wiedzą, że czas działania kontrolera był dramatyczny. Tym razem jest naprawdę dobrze. Myślę, że czas spokojnie wydłużono dwukrotnie, ale warto zaznaczyć, że sporo zależy od gry i ustawień dotyczących siły wibracji i haptic feedbacku. W takim Astro's Playroom pad wibruje jak szalony, natomiast przy innych grach dozna więcej spokoju. Wiedzcie jednak, że tę główną bolączkę naprawiono. Jeśli chodzi o konstrukcję, DualSense jest nieco szerszy i grubszy od DualShock 4 i pod tym kątem bliżej mu dopada od Xboxa. Tył pokryty jest teraz chropowatą fakturą, co poprawia grip, a i sam plastik wydaje się być lepszej jakości niż wcześniej. Bumpery i triggery też są nieco większe, za to ich powierzchnia jest teraz nieco bardziej śliska. Przyciski klikają ciszej, ale to może być akurat kwestia tego, że pad jest nowy. Analogi są niemal te same, może nieco zmieniła się faktura na ich zewnętrznej części, ale umówmy się, że prawdopodobnie to szybko się zedrze w trakcie intensywniejszej rozgrywki. Większych zmian nie ma też w kwestii touchpada i żyroskopów. Działają tak samo dobrze jak wcześniej, podobnie jak przycisk Share do zapisywania screenów i filmów z gry. Z innych rzeczy warto wymienić obecność mikrofonu, który możemy wyciszać przyciskiem, co sprawi, że teraz rozgrywka w multiplayerze z nieznajomymi wreszcie będzie miała jakikolwiek sens. Portem do ładowania jest teraz USB-C. Podsumowując, DualSense momentalnie stał się moim ulubionym kontrolerem do gier w dziejach. Szczerze mówiąc, Sony ma teraz mocną kartę przetargową, bo z jego wszystkich funkcji skorzystają przede wszystkim posiadacze konsoli, a nie pecetów. Ale dobra, skoro mamy omówiony sprzęt, to włączmy wreszcie konsolę i omówmy, co tam się zmieniło. Dźwięk uruchomienia konsoli jest taki sam jak wcześniej. Zewnętrzna strona czarnego modułu zaczyna wtedy świecić na niebiesko, tak jak wcześniej. Pojawia się ekran wyboru użytkownika i już po chwili przed oczami staje nowy interfejs konsoli. I cóż, zmieniło się sporo, a jednocześnie posiadacze PS4 od razu się odnajdą. Ikony z grami i aplikacjami przesunięto znacznie do góry, dlatego że teraz szczegółowe informacje dotyczące gier czy wydarzeń będą wyświetlane po środku ekranu. Biblioteka gier wygląda podobnie jak wcześniej, to samo z ustawieniami. Sama konsola wspiera rozdzielczość 4K do 120 Hz i HDR. Obraz otworzy też i w 8K i 60 Hz, ale tego raczej w najbliższym czasie w grach nie uświadczycie, o ile w ogóle. Menu konsoli domyślnie działa w 4K i 60 Hz, nawet jeśli macie telewizor z odświeżaniem 120 Hz. Wyższe odświeżenie włącza się wtedy, kiedy uruchomicie wspierającą je grę, taką jak Devil May Cry 5. Nieco inaczej używa się teraz przycisku PlayStation. Jednokrotne naciśnięcie wysuwa teraz w dolnej części specjalną nakładkę. Tam możemy zmieniać głośność, włączać muzykę, ale też wyłączać konsolę czy zmieniać grę na jedną z ostatnio uruchamianych. Dłuższe przytrzymanie przycisku natomiast wywołuje pełne menu konsoli. Krótko mówiąc, przycisk działa teraz odwrotnie niż na PS4. Trzeba się po prostu przyzwyczaić. Szybciej działa teraz wykonywanie zrzutów ekranu. Wcześniej nierzadko trzeba było odczekać nawet 10 sekund, aż screen się pojawi. No i powiadomienie o screenie trwa dosłownie chwilę. Mam też wrażenie, że konsola wyostrza zdjęcia i niweluje chociażby efekt rozmycia, co szczególnie widać w Spider-Manie. Ciekawostką jest też to, że zdobycie trofeum generuje filmik z nową animacją, co można też wyłączyć. Filmy nagrywane są również w rozdzielczości 4K. Co zaskakujące, Sony wprowadziło też swoją wersję Quick Resume. Co prawda przełączanie się między grami zamyka je, ale wchodząc w centrum aktywności tytułu możemy od razu wybrać na przykład, którą misję chcemy zrobić. W Astro's Playroom Z poziomu menu konsoli możemy wybrać etap i kiedy klikniemy na wznów, gra się uruchomi, pominie intro i menu główne, a następnie od razu załaduje wybraną misję. Interfejs konsoli przebudowano więc znacząco i bardzo dobrze, bo to jedna z tych cech, które sprawiają, że oto właśnie obcujemy z nową generacją sprzętu. Pogadajmy teraz chwilę o wyglądzie i działaniu gier, bo to dla wielu osób będzie najważniejsza kwestia. Cóż, przede wszystkim mogliśmy sprawdzić next-genowego Spider-Man Miles Morales oraz nową wersję Devil May Cry 5, a także Astro's Playroom, która jest przede wszystkim pokazówką pada, a nie graficznych możliwości. Trzeba więc pamiętać, że tak naprawdę na prawdziwą nextgenowość trzeba będzie jeszcze poczekać, dlatego że Spider i Devil May Cry są grami międzygeneracyjnymi. Nie ma więc mowy o rewolucji graficznej, ale możemy mówić o graniu w 4K z włączonym ray tracingiem czy o wydajności sięgającej 120 klatek na sekundę. Spider-Man Miles Morales to tak naprawdę jedyny next-genowy tytuł, który mogliśmy ograć. W 4K i z włączonym ray tracingiem gra wygląda bardzo ładnie. Tekstury są ostre jak żyleta, co szczególnie widać na cutscenkach, gdzie możemy podziwiać z bliska fakturę kostiumu Moralesa. Ray tracing również działa i robi wrażenie szczególnie w nocy, kiedy od kałuż odbijają się neony, samochody i piesi. W oknach wieżowców tym razem faktycznie możemy oglądać to, co dzieje się na mieście, a nie jedynie statyczne obrazy, jak to miało miejsce wcześniej. Jednocześnie nie wszystko tu wygląda pięknie, ray trace'owane obrazy niekiedy wyglądają tak sobie, w południe zaś budynki nie są też specjalnie realistycznie cieniowane. Dlatego, tak jak mówię, w tym roku będziemy mogli cieszyć się doskonalszymi graficznie grami z PS4, natomiast za rok, kiedy PS4 pójdzie już w odstawkę, twórcy zaczną ujawniać pełny potencjał konsoli. Spider-Man może też działać w 4K i 60 klatkach na sekundę w trybie wydajności. Przy czym w tym trybie priorytetem jest klatkaż, więc rozdzielczość jest skalowana dynamicznie. Może zatrzymać się na poziomie 4K, ale w praktyce zmienia się na bieżąco w trakcie rozgrywki. Ciekawie wypada też Devil May Cry 5 w wersji na PS5. Tutaj gra w trybie wydajności wykorzystuje potencjał 120 Hz telewizora i oferuje działanie w 120 klatkach. W takim trybie gra się przyjemnie, na pewno responsywność pada wzrasta, bo i input lag zmniejsza się praktycznie dwukrotnie. Na moim telewizorze do poziomu kilku milisekund. Znowuż jednak chciałbym zobaczyć te 120 klatek w grze z nowej generacji, a nie w ulepszonym porcie gry z PS4. Szczególnie, że gra obsługuje ray tracing w 4K, ale wtedy konsola robi wszystko, by utrzymać rozdzielczość i bywają momenty, że FPS-y spadają niemiłosiernie. Super ważne jest jednak to, że next-genowe tytuły ładują się też super szybko. W Spider-Manie od kliknięcia kontynuuj w menu głównym do znalezienia się w Nowym Jorku mija jakaś sekunda. W Devil May Cry 5 jest niewiele gorzej i czas ten wynosi może z 2-3 sekundy. A jak sprawa wygląda w przypadku gier z PS4? O tym powiem za chwilę.
Skoro jesteśmy przy PS4, to pewnie ciekawi Was, jak działa kompatybilność wsteczna. W moim przypadku każdą grę z biblioteki i z płyty dało się normalnie zainstalować. Domyślnie gry te zyskują po prostu bonusy dostępne dla posiadaczy PS4 Pro, czyli 60 klatek albo wyższą rozdzielczość. Do wyboru. Jednakże są gry, które miały odblokowany klatkaż i na PS4 Pro nie zawsze utrzymywały 60 fps, albo nawet do nich nie docierały. I odpalając te gry na PS5 możemy liczyć na stałą płynność, a także lepszy czas ładowania. Sprawdziliśmy różne gry z PS4 pod kątem wydajności i werdykt jest jeden. PS5 staje się jednocześnie konsolą PS4 Pro, odpalając w zasadzie wszystkie gry z PlayStation 4 w udoskonalonej wersji. Niemal wszystkie, bo Sony podało krótką listę gier, których nie uruchomimy, ale szczerze powiedziawszy, lista nie zawiera ani jednego tytułu, którego moglibyście odżałować. Nie jest jednak tak, że gra z PS4, która nie doczekała się usprawnień dla wersji Pro, nagle zacznie lepiej działać i wyglądać. Jedyne co, to zacznie się wczytywać nieco szybciej, z naciskiem na nieco. Gry na PS4 były projektowane pod dysk HDD i ich instalacja na dysku SSD nie sprawi, że nagle zaczną się wczytywać w sekundę. Zwykle możecie jednak liczyć na lepsze czasy ładowania. Różnice te nie są jakieś wielkie i jeśli liczyliście na to, że nagle w God of War czy Spidermana pogracie z błyskawicznymi loadingami, to nie mam dobrych wieści. Tak jak mówię, różnica będzie zauważalna przede wszystkim w tytułach next-genowych projektowanych pod dyski SSD. Różnicę było jednak widać w wydajności God of War i Borderlands 3. Obie gry miały problem z utrzymywaniem stałych 60 klatek na PS4 Pro, natomiast udaje im się to wreszcie na PlayStation 5. Oczywiście w rozdzielczości Full HD, w końcu mówimy o grach z poprzedniej generacji. W skrócie, obraz to żyleta dzięki rozdzielczości 4K. Kolory są piękne za sprawą HDR-u, odbicia przy użyciu ray tracingu zapowiadają duży skok w kierunku fotorealizmu. Pytanie jednak brzmi, czy teraz, pod koniec 2020 roku, czuć tą osławioną nextgenowość, kiedy na rynku nie ma gier przeznaczonych stricte pod nową generację sprzętu? Cóż, odpowiedź jest dość złożona i dużo zależy od Was samych. Dlatego podam na swoim przykładzie. Kiedy kilka miesięcy po premierze PS4 odpalałem konsolę po raz pierwszy, moją pierwszą grą było GTA 5, które ograłem wzdłuż wszerz jeszcze na PS3. I wtedy sama grafika w wersji PS4 jakoś specjalnie mnie nie poraziła, bo upgrade wynikał z lepszej rozdzielczości, oświetlenia, efektów itd. Tyle, że next-genowe było doświadczenie. Pierwsze złapanie pada z touchpadem i świecącym modułem, robienie screenshotów jednym przyciskiem, streamowanie gier na moją PS Vita, dużo lepsze wibracje itd. Dalej było znacznie ciekawsze, ładniejsze menu główne, animacje, powiadomienia, zupełnie nowe funkcje systemu. To wszystko sprawiało, że kiedy kupiłem PS4, PS3 totalnie poszło w odstawkę, mimo braku kompatybilności wstecznej. I podobnie było przy pierwszym odpaleniu PlayStation 5. Znów jarałem się jak dziecko. Znów ogromne wrażenie zrobiły na mnie nowe funkcje pada, ostry jak żyleta obraz w menu w pierwszej nextgenowej grze. To, jak błyskawicznie wszystko się wczytuje, jak pięknie jest animowane. Samo to doświadczenie obcowania ze sprzętem, które przez najbliższe lata będzie nadawało kierunek branży growej.
Zatem tak, pod tym kątem czuć, że to jest właśnie ta nowa generacja sprzętu, na którą czekaliśmy. Jasne, jeśli oczekujecie przede wszystkim totalnie next-genowej grafiki, to poczekacie rok i nic Wam się nie stanie. Natomiast jeśli chcecie się przesiąść już teraz, właśnie ze względu na to nowe doświadczenie, to zapewniam Was, że będziecie uradowani. Podsumowując, PlayStation 5 jest tą nową generacją, na którą czekaliśmy. Już po wyjęciu z pudełka czuć, z jaką marką mamy do czynienia i to wrażenie towarzyszy nam przez cały czas zabawy. Zobaczymy, jak generacja wyewoluuje przez najbliższe lata i czy chociażby wsparcie dla 120 klatek dalej będzie utrzymywane, kiedy już gry staną się dużo ładniejsze i bardziej wymagające. Na ten moment jest jednak bardzo dobrze, a kto wie, może w przyszłości będzie jeszcze lepiej.